Wigo Serwis T V, witam Państwa. Jest takie powiedzenie, jak dbasz, tak masz. Tak masz, jak dbasz. Znamy to powiedzenie, ale czy stosujemy się do niego na co dzień? Chyba nie. Nie każdy z nas przynajmniej. No, może ja też nie. Słuchajcie, pokażę Wam, jak doprowadzić do bardzo istotnej awarii w maszynie do czyszczenia kanalizacji. Dokładnie w tej maszynie. Bardzo porządna maszyna, maszyna bardzo istotna w mojej firmie, która powinna być zawsze sprawna i o którą należy zawsze zadbać. Ja doprowadziłem do tego, że maszyna przestała działać. Pokażę Wam, co się może stać, jeżeli nieodpowiednio konserwujecie taką maszynę i pokażę Wam też również, jak wybrnąć z tej sytuacji, jak usunąć tą awarię. Własnoręcznie, że tak powiem, we własnym warsztacie, bo jeśli wyślecie tą maszynę do serwisu, to na pewno zapłacicie sporo pieniędzy. Wigo Serwis T V, zapraszam na ten film. Myślę, że przydatny dla tych wszystkich, którzy mają takie urządzenia i którzy je wykorzystują. Zapraszam. Wigo Serwis T V. Dzień dobry Państwu. Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj e, chciałbym Wam powiedzieć o maszynach do czyszczenia kanalizacji. Maszyny do czyszczenia kanalizacji to jest podstawowa rzecz w takiej firmie jak moja, czyli w firmie, która zajmuje się udrażnianiem, czyszczeniem, naprawą kanalizacji. Ja łącznie mam takich maszyn pięć, trzy walizkowe, takie jak tutaj te, które widzicie, i na tych maszynach chciałbym się dzisiaj skupić. To są maszyny, do których można używać spirale, takie jak ta tutaj między innymi, to jest spirala szesnaście milimetrów grubości, czy tam średnica może dokładniej. I można też używać tutaj spirale o średnicy, o grubości dwadzieścia dwa milimetry. I to są spirale, które przechodzą przez całe urządzenie, przez cały bęben. Ja Wam pokażę, jak to się montuje, już sekundkę. Ale tak naprawdę dzisiaj nie chciałem pokazywać, jak taka maszyna działa, tylko chciałem pokazać, jakie usterki mogą w takich maszynach wystąpić. Jak używamy tą maszynę? Tą maszynę wy-, wykorzystujemy w następujący sposób. Wkładamy tutaj spiralę, ona wychodzi w tym miejscu, podłączamy do prądu, wprowadzamy spiralę do rury kanalizacyjnej i poprzez naduszenie tej dźwigni wprowadzamy spiralę w ruch i końcówka, którą tutaj założymy, wykonuje czyszczenie kanalizacji, z tego zatoru, który tam się stworzył. Czyli puszczamy dźwignię, przesuwamy spiralę trochę dalej i doduszamy, żeby wprowadzić w ruch szczególnie tą końcówkę i w ten sposób, tak jak wspominałem, czyścimy kanalizację. Do tych maszyn można podłączyć spiralę szesnastkę, w której mamy między innymi takie końcówki, jak tutaj widzicie. Chodzi mi o wielkość. Jeżeli założymy spiralę dwadzieścia dwa, możemy podłączyć końcówki tego typu. Yy, znacząca różnica. Tak jak wspominałem, mam kilka takich maszyn, trzy walizkowe i jeszcze mam maszyny, których wykorzystuje się spiralę trzydzieści milimetrów i chciałbym Wam pokazać tutaj tak dla porównania. To już jest konkretna, naprawdę konkretna spirala do konkretnych zatorów i e, zobaczcie, jak to mniej więcej, jak wygląda mniej więcej porównanie e, tych końcówek. Dobrze, dzisiaj nie o końcówkach, dzisiaj nie o spirali, dzisiaj o maszynie. Czyli jak widzicie, mamy dwie maszyny walizkowe i w jednej z nich nastąpiła usterka. Jestem ciekawy, czy jeżeli wykorzystujecie takie maszyny, czy te usterki zdarzają Wam się bardzo często. Jak widzicie, maszyny są brudne, bo są regularnie używane. Trzecią maszynę, którą posiadam, to jest maszyna zupełnie, zupełnie nowa, która za chwilę będzie eksploatowana, a ta tutaj, najstarsza, ta, która tu stoi, wymaga remontu. W związku z tym będzie na jakiś czas odstawiona i wyremontowana i ta maszyna właśnie uległa, wystąpiła w niej usterka. Na czym polega usterka? Tak jak powiedziałem, wprowadzamy spiralę, dusimy ramię, spirala wchodzi w, w ruch i czyści nam zator. A tu mamy moment taki, gdzie nie możemy nadusić tego ramienia. I to nie dlatego, że zastosowaliśmy tutaj, włączyliśmy blokadę, tylko po prostu maszyna, coś się stało w niej, ja Wam zaraz pokażę co, bo to już jest drugi raz, kiedy ta maszyna uległa takiej awarii i od razu mówię, to nie jest wina producenta, tak uważam, to jest tylko i wyłącznie wina moja, dlatego że maszyny są intensywnie eksploatowane i nie zawsze jest czas na to, żeby przeprowadzić taką drobiazgową konserwację. Pokażę Wam, na czym polega problem. Możecie jeszcze zobaczyć, że to są walizkowe, ale różne firmy. Ta, jak widzicie, nazywa się G, G-Tools. Maszyna tańsza, ale jestem z niej bardzo zadowolony, bardzo ładnie sobie radzi i do tej maszyny już właściwie był moment, gdzie podłączyłem spiralę o, o długości trzydziestu metrów, czyli bardzo długi odcinek i też sobie radziła bardzo dobrze. Ta maszyna, którą tu widzicie, to jest maszyna, którą używam od kilku lat, nazywa się M S W, M S W, dobrze czytam, M S W, też godna polecenia, ale uważam, że troszkę delikatniejsza, troszkę bardziej jest taka chimeryczna.
Słuchajcie, jeżeli jedziecie na robotę, jeżeli ja jadę na robotę, to nigdy nie zabieram jednej maszyny walizkowej. Zawsze w samochodzie mam drugą. Dlaczego? Dlatego, że tak jak w tym przypadku maszyna odmówiła posłuszeństwa, zblokowała się ta dźwignia, a spirala była wprowadzona w rurę kanalizacyjną. I uwierzcie mi, nie zawsze jesteście w stanie wyciągnąć tą rurę tak po prostu ciągnąc, powiedzmy, rękami. I w takich przypadkach po prostu zawsze lepiej iść do samochodu, wziąć, wymienić ten główny korpus, tą maszynę walizkową na inną i podłączając spiralę do tej drugiej maszyny bez problemu wyciągamy sobie tą spiralę z rury. Dobrze, mamy problem z maszyną, zaraz Wam pokażę jaki, a Wy napiszcie, czy takie coś się zdarzyło już kiedyś Wam, jeśli prowadzicie takie usługi i jeśli wykorzystujecie takie maszyny. Za chwilę odwrócę to wszystko i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Ok, czyli widzicie teraz cały, cały środek, całe serce tej maszyny. Dźwignia, zobaczcie, naduszamy dźwignię. Po naduszeniu, e, dokładnie zaraz Wam pokażę, przybliżę aparatem. E, musicie zobaczyć na ten ruch. W momencie, kiedy ściska się ten wał, ten zacisk, w tym momencie zmniejsza się średnica tego, tego wałka w środku i spirala zostaje objęta dokładnie i wtedy zaczyna się to wszystko ładnie kręcić. Czyli bardzo istotna rzecz, bez tego maszyna jest nieprzydatna. Czyli tu jest wszystko sprawne, a tutaj nie mogę nadusić. To jest, ta część jest w tym momencie nieruchoma, dlatego że tu nastąpiło zapieczenie dwóch płaszczyzn, czyli tego tłoka, który tu się wysuwa. Ten tłok spiekł się razem poprzez pewnie zabrudzenie i złą konserwację, spiekł się razem i maszyna jest nieużyteczna. I dzisiaj spróbujemy usunąć to. Zobaczcie jeszcze raz. Tu wprowadzamy spiralę. Spirala przechodzi przez całą tą część. W momencie, kiedy nadusimy dźwignię, tak jak teraz, o, musicie spojrzeć na ten ruch. Zobaczcie. Następuje zmniejszenie jakby tej przerwy Wskutek tego zmniejsza się średnica wewnątrz tego zacisku i wprowadzamy, i wprowadzona spirala zaczyna nam się obracać wokół własnej osi. Tu mamy spieczone to miejsce. Tu nastąpiło zblokowanie i musimy jakoś to w tym miejscu usunąć i zaraz Wam pokażę, jak to zrobimy. Jeżeli już mamy te maszyny rozkręcone, widać, że ta maszyna jest, jest młodszą maszyną. Bardziej to tutaj wygląda estetycznie. Tu mamy maszynę maksymalnie eksploatowaną, ale zapewniam Was, ta maszynka zwróciła się już wielokrotnie. Bardzo fajna maszyna, też jestem zadowolony z niej i wszystko tutaj funkcjonuje, funkcjonu, funkc- i wszystko tutaj właściwie działało należycie, z wyjątkiem tej teraz usterki. No i jak trzy lata temu stała się podobna rzecz. No i wtedy naprawiał mi to serwis, ale według oceny usterki w obecnym, w tym momencie, kiedy już nie ma gwarancji, podobno naprawa tego uszkodzenia kosztowałaby około osiemset złotych. Wydaje mi się, że poradzę sobie w zupełności sam i zaraz Wam pokażę, co do tego wykorzystamy. Dobra, czyli zobaczcie, maszynki naprawdę fajne, godne polecenia. Zabieramy się za naprawę. A, jeszcze bardzo ważna rzecz. Ktoś pewnie powie, popsikaj W D czterdzieści, potem nasmaruj, będzie wszystko dobrze. W tym momencie psikałem już W D czterdzieści, to kompletnie nic nie daje, naprawdę uwierzcie mi. Nie chodzi tu o W D czterdzieści, musimy doprowadzić do tego, żeby tłok, który się znajduje w tym miejscu, który powinien być wyciągany poprzez to ramię, tak jak tu, zobaczcie, ten tłok tam wychodzi, ten tłok y, musi, jest zapieczony, dlatego musimy go y, wyciągnąć w jakiś inny sposób. Dobra, słuchajcie, koniec filozofowania, filozofowania, bierzemy się do roboty. Dobrze, zanim pokażę Wam, jak usunąć tą usterkę, jeszcze raz chcę Wam zademonstrować, jak to powinno działać i jak to działa w jednej i w drugiej maszynie. Czyli maszyna sprawna, włączamy maszynę i zobaczcie, w tej chwili końcówka, mimo to, że maszyna chodzi, nic się nie kręci. A co się stanie w momencie, kiedy nadusimy dźwignię? Nie wiem, czy to widać. Końcówka zaczyna, cała spirala zaczyna się kręcić. Zobaczcie. Dobra. A w tej maszynie, w której silnik też działa, ale nie działa, nie, nie działa dźwignia, włączamy.
Końcówka się nie kręci, tak jak widzicie, i w związku z tym, że nie możemy nadusić dźwigni, nic się nie zmienia. Czyli taka maszyna jest nieużyteczna. Chcę powiedzieć, że używałem różnych preparatów W D czterdzieści, różnych odrdzewiaczy, jakichś preparatów zastępczych. Psikałem tutaj w to miejsce, próbowałem smarować, nic kompletnie nie daje. Jest taka jedna metoda, którą teraz zastosujemy i zaraz Wam pokażę. Bardzo prosta i mam nadzieję, że w, teraz w tym przypadku, w tej sytuacji e, przyda nam się. No i zobaczcie, to jest taki sprytny, że tak powiem, knyf, sprytne rozwiązanie. Ok, co zrobimy? Wykorzystamy taki bardzo prosty, turystyczny, można powiedzieć, kempingowy palnik. Niektórzy używają go do rozpalania grilla czy rozpalania w kominku, a my dzisiaj użyjemy to do tego, żeby rozgrzać to miejsce. Żeby to zrobić, musimy oczywiście odkręcić tylnią obudowę, żeby jej nie stopić. Wszystkie plastikowe, gumowe części, żeby nie narazić, żeby nie narazić to na stopienie, na spalenie. Nie chcemy zaszkodzić, chcemy naprawić niesprawną maszynę, a nie uszkodzić ją jeszcze bardziej. Odkręcam obudowę i zaczynamy grzać. Dobrze, cały czas grzeje. O co chodzi z tym grzaniem? Po co wykonuję to grzanie? A mianowicie dlatego, że mamy tutaj dwie części, które bardzo szczelnie ze sobą są spasowane. Poprzez rozgrzanie tego górnego korpusu, a nie tego wewnętrznego tłoka, powodujemy, że ten górny korpus zwiększa swoją średnicę, zwiększa swoją, swój rozmiar i wtedy następuje jakby uwolnienie tego dolnego e, tłoka wewnętrznego. Dobra, no zobaczmy, czy coś nam się udało zrobić. To miejsce musi nam puścić. Wysuwa się. Zobaczcie. Lekko się wysunęło, nie wiem, czy to widzicie. Od razu użyjemy W D czterdzieści, czy jakoś tam preparat zastępczy. Tak, ładnie się gotuje.
Ok. I zobaczmy, czy to chodzi. No i ruszyło. Jesteśmy wygrani. Zobaczcie. Bardzo prosty sposób spowodowaliśmy, że mechanizm zaczął prawidłowo działać, dźwignia się ugina. Żadne, bez rozgrzania, żaden W D czterdzieści nic by Wam nie pomogło. Ok. Teraz co? Przeczyszczę to wszystko, umyję benzyną, jakąś naftą i nasmaruję porządnie smarem i maszynka będzie funkcjonowała przez jakiś czas bez żadnego problemu. Zobaczcie, dźwignia chodzi ładnie, a nie chodziła. Tu oczywiście rozpiąłem tą gumę, żeby się nie stopiła. Wszystko będzie przymocowane i zaraz Wam pokażę, że w tej chwili będzie na pewno działać. No dobrze, czyli teoretycznie poradziliśmy sobie z problemem, tak jak wspominałem, albo nie wspominałem, nie wiem. Wykorzystując sytuację, że jedna maszyna jest właściwie dokładnie rozkręcona, mam dostęp do każdej części, przeprowadzę nie tyle remont, co takie gruntowne czyszczenie i smarowanie. Wykorzystam też sytuację, że na warsztat wziąłem tą i też dokładnie to tutaj wszystko nasmaruję, żeby nie wystąpiła taka usterka jak w tym. Czy to działa? Pokazywałem już, że po naciśnięciu dźwigni końcówka, zobaczcie, obraca się, czyli ta maszyna działa, bo i tak działała. A tutaj zobaczmy, dźwignia działa, po naduszeniu dźwigni końcówka, spirala kręci się. Wszystko działa, wszystko funkcjonuje, maszynka jeszcze posłuży, a ja biorę się za gruntowne czyszczenie i smarowanie. Czyli co? Najważniejsza rzecz prowadząc firmę i firmę, w której potrzebny jest konkretny, tak jak widzicie, sprzęt. Trzeba po prostu dbać o sprzęt, zawsze trzeba znaleźć czas i moment, dzień, żeby przeprowadzić gruntowne czyszczenie, smarowanie, bo przecież te maszyny zarabiają na nas, płacą nam nasze opłaty i muszą funkcjonować. Najgorszą rzeczą jest, najgorsza rzecz, jeżeli maszyna ulegnie awarii na robocie, ale tak jak mówiłem, zawsze wożę drugą zapasową. Dzisiaj o tym pokażę Wam na następnym, może nie, ale na jakimś tam kolejnym filmiku najmniejszą, najmniejsze moje urządzenie do czyszczenia kanalizacji, spiralę bębnową, montowaną do wiertarki, którą też bardzo często wykorzystuję. Pozdrawiam serdecznie, Wigo Serwis Poznań, Wigo Serwis T V. Masz problem z kanalizacją, masz rurę do wyczyszczenia, dzwoń do Wigo Serwis T V, Wigo Serwis Poznań, tu jest telefon. Trzymajcie się, pozdrawiam, a ja się biorę za robotę. Cześć!